Alejka przed szczytem jasnogórskim, bo już za chwilę wypełni się pielgrzymami z grupy 19. Patronem grupy jest święta Kinga. Przewodnikiem grupy jest ksiądz Stanisław Kłyś. 7 kapłanów pomagało przy prowadzeniu pielgrzymów na Jasną Górę. Są nimi ksiądz Jan Kurek, ksiądz Michał Dąbrówka, ksiądz Janusz Batko, ksiądz Mateusz Mężyk, ksiądz Mateusz Odziomek, ksiądz Łukasz Serafin, ksiądz Kasper Bernasiewicz. Trzy siostry zakonne, siostra Krystyna Rutka, siostra Paulina Stoch, siostra Agnieszka Wojnarowska, siostry służebniczki starowiejskie. Trzy pielęgniarki troszczyły się o zdrowie pielgrzymów: Maria Faron, Danuta Gorczowska, Lidia Nawalaniec. 25 razy pielgrzymował ksiądz Michał Dąbrówka. Najmłodszy pielgrzym to Staś Noworolnik, ma 1,5 roku. Najstarszy pielgrzym Irena Wąsik, lat 71. Popatrzcie na nich, bracia i siostry, a wszyscy, którzy nas tylko słuchacie. Postaram się namalować ten obraz: piękny korowód ludzi w strojach regionalnych, rozśpiewanych, rozmodlonych. Na górali zawsze można liczyć. Są w grupie górale pienińscy, łąccy i lachy sądeckie. Potrafią pracować, ale też się bawić, potrafią się modlić w zadumie i śpiewać aż pod niebo. Smyki, akordeony, wielogłosy, tak chwalą Maryję swoją Panią. W grupie jest dużo młodzieży, z roku na rok coraz więcej. Grupa 19 jest bardzo rodzinna. W kolumnie widać kilkanaście wózków, bo idą całe rodziny. W strojach regionalnych od najmłodszego do najstarszego. Po raz pierwszy idzie 70 osób, ale więcej niż 50 idzie po raz 10, 20 i więcej. Grupa wyróżnia się, jak widać, śpiewem, strojem, a także zaangażowaniem w czasie całej pielgrzymki. Modlili się, śpiewali, sięgali po różaniec, bo górole mówią: kielomos portek, telomos miecz różańców.